Cześć wszystkim, witam Was ponownie w kolejnym vlogmasie. Tych vlogmasów już się troszeczkę nazbierało, tematyka jest przeróżna i dajcie znać, która najbardziej Wam się podoba. Ja dzisiaj mam naprawdę bardzo zaletany dzień. Po pierwsze, brakuje tylko 2 dni do Santa Lucii. Wiecie, że we Włoszech nie świętuje się Babbo Natale 6 grudnia Mikołaja, tylko właśnie 13 grudnia, nie w całych Włoszech, tylko w moim regionie, tylko właśnie 13 Santa Lucia i świętują to bardzo, bardzo. W międzyczasie będę się też malowała. Zacznę od oka, bo już bazę mam przygotowaną i tutorial jest, pojawił się VLOGMAS właśnie jak wykonać makijaż minerałami i te minerały właśnie mam na twarzy, także jeśli chcecie, to zaglądnijcie. No, a teraz nałożę z Pixi taką wielką matitę sobie tutaj jako bazę na oko. I później to przypruszę jakimś fajnym cieniem. W każdym bądź razie mówiłam Wam właśnie, że dzieci tutaj bardzo czekają na Santa Lucię. Ja zrobiłam bardzo dużo zakupów, prezentów online w tym roku, bo wiecie, że byliśmy zamknięci przez dłuższy czas, nie można było wychodzić, centra handlowe były zamknięte. Dlatego właśnie zrobiłam je, opłacało mi się to zrobić na Black Friday online. Problem jest z tym, że są straszne opóźnienia, jeśli chodzi o dostawę i czekam na taką dużą paczkę, gdzie są takie dodatki do prezentów dla moich dzieci i ona mi nie dochodzi. Już próbowałam dzisiaj chyba z godziny dodzwonić się do kurierów różnych, próbowałam ustalić, gdzie ona się zablokowała i dlaczego ona właśnie nie dochodzi. Niestety jakoś ciężko mi jest w ogóle kogokolwiek dostać na telefonie, ciągle jest albo zajęta, a jak już jest wolne, to nikt nie odbiera w ogóle. W ogóle czeski film, nie znoszę takich rzeczy. Ale ja wciąż mam nadzieję, że ta paczka dojdzie. No będzie lipa, jeśli nie dojdzie, bo najwyżej dam im na święta te rzeczy, na które czekam. Ale chciałam też dla Was nagrać film właśnie o tym, co upolowałam na Black Friday, a tu po prostu <laughs> czekam na dostawę niektórych jeszcze rzeczy i ona się strasznie opóźnia. No tak to jest właśnie, jak się zamawia online przed świętami. Ja zazwyczaj wszystko mam zaplanowane dużo wcześniej, ale kiedy zobaczyłam tą ofertę, nie będę nic zdradzać, to od razu wyciągnęłam kartę i zapłaciłam i czekam właśnie na dostawę. No, zobaczmy, no. Speranza ultima a morire. Także mam nadzieję, że dojdzie. Dojdzie na czas. Zobaczycie, że dojdzie. Zaraz będę znowu dzwoniła. Nie wiem, czy wiecie, ale że właśnie od dnia 13, bo tak naprawdę to już Conte ustalił to, muszą to tylko podpisać i musi to tylko być już ustalone od dnia i myślę, że to będzie od 13. Przechodzimy ze strefy pomarańczowej do strefy żółtej. Co to oznacza? Oznacza, że wreszcie możemy się przemieszczać jak chcemy, gdzie chcemy, że restauracje zostaną otwarte do godziny 18.
Znaczy, że na obiad można pójść, ale już wieczorem nie. Bary zostaną otwarte, no to praktycznie zostanie otwarte wszystko. Możemy się wreszcie przemieszczać, iść do fryzjera, kosmetyczki, gdzie chcemy. I będzie to trwało prawdopodobnie tylko tydzień, bo już na święta znowu wszystko będzie zamknięte, tak przynajmniej mówią. Teraz sięgam po paletkę Pixi i użyję tych matowych cieni właśnie, żeby przyprószyć to, co mam tutaj, żeby mi się to później nie zebrało. Aczkolwiek ta matita, ta kredka, ona jest bardzo fajna ze względu na to właśnie, że ona za chwilę zastygnie i pozostanie, nie zbiera się. Ale mimo wszystko, żeby właśnie przedłużyć trwałość i pigmentację, by podbić ten kolor, to właśnie nałożę jeszcze matowego cienia. Będzie dobrze pasował do mojej bluzki. Robimy makijaż pod bluzkę brązowy. Jeszcze mam resztki rzęs. No nie wierzę, że tak długo mi się trzymają. A te ostatnie to w ogóle nie chcą odpaść. No i powiem Wam szczerze, że strasznie dużo śniegu sypnęło tutaj we Włoszech, w górach. I tak myśleliśmy sobie z mężem, że co ty na to, gdyby tak faktycznie odblokują, będzie można się ruszyć, że sobie pojedziemy na jeden dzień w góry z dziećmi, żeby mogły pobawić się w śniegu i to by było naprawdę super. Także myślimy nad tym, nie wiem, czy nam się uda, ale myślimy nad tym. Nic Wam nie zdradzam, zobaczymy z czasem. No, normalnie rzecz biorąc to mogłabym nawet tak już wyjść, bo ja ogólnie nie maluję się zbyt mocno, tym bardziej, że teraz ubieramy maseczki, to w ogóle nie jest potrzebne, no ale dla nagrywania czasami ten makijaż sobie walnę. I teraz sięgnę sobie po jeden z tych błyszczących cieni, które są przepiękne i dam sobie tutaj w kącik oka. Będzie on wyglądał na taki bardziej wypoczęty, to spojrzenie będzie wyglądało na takie rześkie, wypoczęte. O, tak niewiele trzeba, a od razu zobaczcie, jak pięknie odbija światło. Jakie mam plany na dziś? Na dziś mam takie plany, że będę jeszcze dzwoniła zobaczyć, czy to dziś nie przyjedzie kurier, bo jeśli za chwilę mi ma przyjechać, no to niestety nie będę się ruszać z domu. A jeśli nie będą mi odbierać, no to jadę teraz do Ikei, jadę do różnych sklepów, bo potrzebuję naprawdę kilka ważnych rzeczy, żeby pokończyć moje ozdoby świąteczne, jeszcze prezenty świąteczne, bo przed samymi świętami ja się nie ruszam, tym bardziej, że jeśli otworzą za kilka dni, to wiecie, co się będzie działo, wszyscy ludzie polecą jak niepoważni do tych sklepów, centrów handlowych. Teraz jest godzina 9 rano, także jest bardzo wcześnie i aż tłumów nigdzie nie będzie, tym bardziej nie muszę dzieci brać, bo dzieci są w szkole i ja właśnie takie zakupy lubię najbardziej. Zobaczcie, jak tylko się podkreśli brewkę, jak od razu to dużo lepiej wygląda, nie?
Twarz nabiera takiego charakteru. Gorzej jest z drugą, bo ta brew mi idzie tak na okrągło i to w ogóle tutaj w niektórych miejscach, gdzie powinny, włoski mi nie rosną. No dobre jest, powiem Wam szczerze, mogłoby być lepiej, ale naprawdę nie mam czasu, nie chcę tracić czasu. Teraz wezmę sobie ten najciemniejszy cień, który jest w palecie, taki matowy. Zobaczcie, o te dwa. I tylko sobie tutaj podkreślę linię rzęs. W ogóle teraz, kiedy nosimy maseczki, nie zwróciliście uwagi na to, że bardziej zwracamy uwagę na oczy, czy one są ładne, jaki mają kolor. Bardzo często kiedyś patrzyliśmy na usta osób, które właśnie do nas mówiły, a teraz zauważyłam, że już nie patrzymy na buzię, bo jest maseczka i bardzo zwracamy uwagę na właśnie oczy, także dobrze jest je troszeczkę podkreślić. Teraz wyciągniemy sobie moim ulubionym tuszem. Zawsze się pytacie, który tusz polecam i powiem Wam, ten Unico z Collistar jest naprawdę świetny. Bardzo ładnie wyciąga rzęski, w szczególności osobom, które ich nie mają, tak jak ja. No i czy od razu człowiek lepiej nie wygląda? Ja się aż tak poważnie, wiecie, nie podchodzę do siebie aż tak poważnie, w sensie takim, ja bardzo często wychodzę bez makijażu, włosy spięte i nie mam z tym żadnego problemu, ale nie mogę zaprzeczyć, że dobrze się czuję, kiedy jednak ten makijaż sobie zrobię. Na usta tak naprawdę niczego nie nakładam ostatnio, błyszczyk tylko, żeby teraz nawilżyć i jest to Deborah Milano. Tylko tutaj na środeczek. No i od razu człowiek prezentuje się o wiele lepiej. No, jeszcze tylko poprawimy sobie włosy, bo nie miałam czasu, żeby się dzisiaj jakoś nie wiadomo jak poczesać. Ale ja chodziłam do szkoły baletowej i Wy o tym wiecie. Ja uwielbiam ulizane włosy. Wyglądam na pewno lepiej w rozpuszczonych, ale ja uwielbiam koczki, warkocze, kucyki, koński ogon to są moje fryzury ulubione. Także bardzo często się tak czeszę i widzę, że moja córka też to ma po mnie. O, uliżemy sobie te włosy. Troszeczkę lakieru. Niewiele. Uuu. I odrobinę perfumy. Jestem gotowa. Kochani, spadła ostatnio temperatura. Zobaczcie, ile śniegu w górach na Guglielmo. W zeszłym roku byliśmy tam, pokazywałam Wam, jest przepięknie. Więc jak odblokują, to na pewno się wybierzemy jeden dzień w góry, by właśnie pobawiły się dzieci na śniegu. Pięknie.
Zobaczcie, jakie piękne i naprawdę tanie dodatki do szopki. No ten jest boski, 99 euro, ale jest piękny. A ten jaki śliczny, moje dzieci by były zachwycone. W przyszłym roku na pewno skompletuję. Fajny taki dodatek, o. 2 za 3 euro, czyli euro 50 za takie coś. Za takie coś. Bardzo fajne. A takie aniołki, no naprawdę fajne. O, zobaczcie, jakie piękne kule. O, tego szukałam już od dawna. 2 euro za taki kawałek. Świetny właśnie też jako ozdoby. Albo taki okrągły. Na pewno fajnym prezentem jest też maszynka do robienia kawy albo to do ubijania mleka. To już wiele razy Wam mówiłam. O, i tu kosztuje, powiem Wam, nawet mało. Czy to jest do ubijania mleka, czy tylko do robienia? Tak, to jest do ubijania mleka i powiem Wam, wcale to dużo nie kosztuje, bo 8,90. Ale tu jest napisane infuzjera, czyżby to nie ubijało pianki, tylko przy... A, moka shake, to jest to. Żeby właśnie ubijać piankę. O, ten kosztuje jeszcze mniej, 7,90 i zobaczcie, całkiem niezły jest. Myślę, że to jest fajny pomysł na prezent. Wiele razy mnie właśnie o to pytacie. Takie dwie lampki do wina, bardzo ładne. To też jest świetny pomysł na prezent. Albo taki dekanter, też jest fajnym pomysłem na świąteczny prezent. O, tutaj mamy też taki inny. Bardzo fajny pomysł na prezent. Buongiorno. Przepiękne. Też takie obrusy. Taki obrus to też jest bardzo fajny pomysł na prezent. W takim kolorze bardziej piaskowym z tyłu. Podoba mi się bardziej. O, widzicie? I tu macie taką wstawkę. Tylko że jest za mały na mój stół.
Zobaczcie, jakie śliczne kubeczki też. To też jest fajny pomysł na prezent dla kogoś. Genialny. Genialny. A tu zobaczcie skrzaty. A ja też sobie takiego skrzata zrobiłam. Jeden z moich ulubionych sklepów Maison du Monde. Tu, a widzę, że są nawet jakieś promocje i można coś właśnie wyszukać na prezenty. Bardzo fajne bombki, nawet jako dodatek do pakowania prezentów. A to są... A to jest kalendarz. O! Jeśli jest przeceniony, to kupię go i zrobimy go w przyszłym roku, bo zawsze chciałam im zrobić taki kalendarz. Super sprawa. Takie perfumowane saszetki, taki zestaw fajnych perfum do domu, świeczek zapachowych. Wszystko jest, te wszystkie ozdoby przecenione o 50%. To jest naprawdę bardzo opłacalne. Weźmiemy sobie już. A zobaczcie to, jakie piękne tu. O, jakie śliczne. A ta świeca piękna, to jest zawsze fajny pomysł na prezent, taka świeca. No i zobaczcie to, a to jest <laughs> cover do telefonu. Ale jakiego telefonu? Bo moja córka by chciała takiej. iPhone 6, 7 i 8. To by chyba pasował do telefonu mojej córki. Bardzo fajny pomysł też, taka skrzyneczka na biżuterię. Taki zestaw sztućcy też może być fajnym pomysłem dla kogoś. Jak i taka nietypowa karafka ze szklankami. To są rzeczy, których może sami nie kupujemy. Ja zawsze chciałam mieć właśnie w barku taką butelkę z kryształu, ze szklankami do whisky. No. Fajny pomysł na prezent. Przepiękna świeczka. Sklepem ulubionym przez młodzież i dzieci jest oczywiście Tiger. Trzeba zdezynfekować ręce. O, są foremki wreszcie. Co prawda takie małe, ale są. Fajne, żeby zapisać właśnie imiona i prezenty, dla kogo idą. Takie dodatki właśnie, żeby handle with care.
A ja potrzebuję właśnie jakieś takie woreczki do zapakowania albo pudełeczka. Ale to jest akurat kalendarz adwentowy, ale możemy sobie przykleić albo i nie. I całkiem nieźle się to prezentuje. Mogłabym zapakować do tego jakieś fajne prezenty. Na przykład z takim dodatkiem. Będzie to fajnie wyglądało. I tutaj mamy ich ile? Trzy z każdego rodzaju. I kosztują 3 euro. A nie, 2 euro.
Euro.
To się opłaca. Jeden. I weźmiemy jedną taką, bo też jest piękna. I tu jest ich więcej za 3 euro. Też bardzo fajny pomysł. To jest też bardzo fajny pomysł. Widzicie, otwieracie taką paczkę. Jeśli wasz prezent jest mały, nie wiecie jak go zapakować i chcecie, żeby wyglądał na większy, bogatszy, to to jest bardzo fajne, bo tu w środku mamy kilka właśnie opakowań. Fajne. Bardzo fajne takie skarpeciorki. No, jakie ciapciuśki piękne. Tu jest tych torebeczek, na przykład 3. Też fajny pomysł, żeby coś włożyć do środka. Na przykład zrobione przez nas ciasteczka. Co prawda myślę, że włożymy ciasteczka do naszych skrzyneczek, bo zrobimy tym razem takie małe ciasteczka. A tu mamy wszystkie właśnie takie ozdobne. O, bardzo fajne. Do ozdobienia. Widzicie, tu macie na przykład za euro, a ten macie na przykład za 3 euro i tutaj macie też już, no fajny taki zestaw, już z kartkami do przypięcia, więc mogę zrezygnować z tych kartek, których i tak nie wzięłam. No to spoko. To też są bardzo fajne dodatki na prezent właśnie dla jakiejś dziewczynki, dla nastolatki. One sobie to mogą przyklejać na paznokcie, albo nawet robić z tego jakieś prace artystyczne. Fajna rzecz. Zakupy w Teddy Bear. Zakupy w Tigerze zrobione. Moja córka uwielbia rzeczy z Tigera. Wszystko by tam chciała. Także to jest świetny pomysł właśnie, żeby coś dodać, żeby zrobić jakiś fajny upominek koleżance.
Wybrałam się jeszcze szybciutko do Ikei, żeby kupić kilka rzeczy, których mi brakuje, jak właśnie
Końcówki, jak właśnie chcę zawiesić dwie zasłony i chciałam kupić to, by je zawiesić. Jak już tutaj jestem, to kupię też świeczki na święta i
Zawsze kupuję takie zestawy, które, o, widzę tam, bo chcę zrobić świecznik. I te zestawy naprawdę bardzo, bardzo się opłacają. Te zestawy naprawdę są bardzo opłacalne. Świetnie wyglądają i można je komponować w różny sposób. Bardzo fajnym pomysłem na prezent jest też kupienie takich bardzo dobrych produktów, jakościowo naprawdę dobrych, i później zrobienie samemu koszyka, który też Wam pokażę w jednym vlogmasie, jak się robi taki koszyk. Koszyk, jaki mam na myśli, to coś tego rodzaju. Widzicie, tutaj we Włoszech to jest bardzo popularne. Tylko że ja nie chcę takiego kupionego, bo zazwyczaj wewnątrz jest kotekino, którego ja na przykład nie lubię, i jakieś pandoro, które może też nie jest najlepsze, w zależności od ceny takiego koszyka. A jak sobie wybierzemy sami produkty, które chcemy, to na pewno będzie to fajny prezent dla każdego. I na sam koniec dnia idziemy do mojego ulubionego sklepu, czyli sklep z ozdobami świątecznymi. Muszę tu kupić ostatnie prezenty. Zobaczcie, jak tu pięknie jest. No po prostu można nacieszyć oczy z każdej strony. Wszystko bym tu kupiła. Piękne. I w takim sklepie można wybrać naprawdę dużo prezentów. Kwiat to na pewno też jest świetny pomysł na prezent świąteczny. Ja bardzo lubię i na pewno bym się nie pogniewała, gdyby ktoś mi sprezentował jakiegoś fajnego kwiatka. A tak naprawdę to przyjechałam tutaj po stellę, ale chciałam taką jasną, dużą i jasną. Ale niestety są duże i czerwone. A ja chcę taką. O. Oj, oj. Zobaczcie, jaka cudna. Taką właśnie chcę. Przepięknie wygląda. Zobaczmy, czy cena nie jest zabójcza. 20 euro. No jest. Cena jest zabójcza, bo przetrwa taki kwiatek tylko kilka dni. No, ceny są wysokie, dlatego żeby to jeszcze przetrwał, ale taki kwiatek przecież wytrzymuje tylko i wyłącznie kilka tygodni. A zobaczcie tutaj, jakie piękne, duże, takich mieszanych to raczej nie bardzo, ale tak, no piękne, piękne. A taka mniejsza 4,90. Dlaczego taka kosztuje 4,90, a tamta tak dużo? Sobie walnę taką malutką. Tej dużej to raczej nie. Wiecie co, no kurde, ta 7,90, ta 4,90, to sobie kupię dwie takie i mam taki rozmiar jak tamta. I zapłacę połowę.
Bardzo ładne są właśnie tego typu ozdoby, zobaczcie. Taki wazon. Jest troszeczkę choinki w środku. No, tak to wygląda naprawdę ładnie. 50 euro. Bardzo ładne.
Zobaczcie, kupiłam dwie stelle w cenie jednej, bo tamta kosztowała 20 euro i była mniej więcej taka duża, a teraz kupiłam, a ja po prostu kupiłam dwie mniejsze i zapłaciłam połowę, także jestem z tego bardzo zadowolona. Jestem mistrzynią wyszukiwania super promocji. Teraz muszę lecieć po dzieci, także się z Wami żegnam. Dziękuję za uwagę i zobaczycie w następnych vlogmasach, co upolowałam, bo upolowałam mnóstwo rzeczy fajnych i to, co upolowałam, pokażę Wam w innych vlogmasach, żeby nie było zbyt długo i zbyt nudno dzisiaj i żeby Was też namówić do śledzenia mnie i oglądania kolejnych filmów. Także śledźcie mnie, bo będzie ciąg dalszy. Cześć Wam!